Polonez. Lecz zanim jednak bal się rozpocznie, chcielibyśmy prosić o zabranie głosu przez panią dyrektor.
Kochani, szanowne grono pedagogiczne, drodzy rodzice, zaproszeni goście, a przede wszystkim wy, moi kochani uczniowie. Tak niedawno, wydaje się, miałam tę przyjemność witać was w progach naszej szkoły. A teraz, no niby fajnie, niby się bawimy, ale gdzieś tam raz nutka się, łezka się w oczku kręci, że niestety, ale trzeba się będzie pożegnać. Zostało nam jeszcze tylko 97 dni. 97 dni, gdzie będziemy mogli się zachwycać waszymi sukcesami, gdzie jeszcze będziemy mogli skarcić, przestań się bawić tą komórką, ale myślę, że ten czas spędzicie już na wytężonej pracy. Za 101 dni ten najważniejszy egzamin w waszym życiu. Wierzę z całego serca, że jak przystało na uczniów drugiego liceum, zdacie go z bardzo wysokimi wynikami i dostaniecie się na swoje wymarzone uczelnie. Życzę wam tego z całego serca. A dzisiaj czas się bawić. Bawić się i mile spędzić ten wieczór, żeby mieć siły i energię do wytężonej pracy. Życzę wam wspaniałej zabawy. Dziękuję.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kochani maturzyści, zbliża się egzamin, który kończy pewien etap w waszym życiu i równocześnie rozpoczyna kolejny. Z tej okazji życzymy wam powodzenia i mądrego wykorzystania zdobytej wiedzy. Macie już za sobą sporo doświadczeń. Któż zliczy te wszystkie osiemnastki, oblane egzaminy na prawo jazdy? Ale dorosłość to nie tylko zabawa. Dopiero teraz staniecie przed trudnym wyborem, który zadecyduje o waszej przyszłości. Dlatego jako wasi rodzice życzymy wam odwagi, motywacji i siły w realizacji swoich marzeń. Korzystając z okazji, w imieniu rodziców W imieniu rodziców mam zaszczyt podziękować dyrekcji szkoły i wszystkim nauczycielom za trud włożony w wychowanie i edukację. Życzymy Państwu dalszych sukcesów w pracy zawodowej i w życiu osobistym. Mamy nadzieję, iż mile będą Państwo wspominać te 3 lata spędzone z naszymi dziećmi. Dziękujemy bardzo.
Wszystko się kiedyś zaczyna i wszystko się kiedyś kończy. Taka jest niestety kolej rzeczy i taki jest jej porządek. Fragment naszej drogi życiowej związany z tą szkołą, z tym liceum, powoli, nieubłagalnie dobiega końca. Czas biegnie niesamowicie szybko. W nieprawdopodobnym tempie minęły te blisko 3 lata. Przecież niedawno każdy z nas przeżywał swój pierwszy dzień w drugim ELO. Nie spodziewaliśmy się, że życie szkolne będzie wiązało się z tak wielkim wysiłkiem, czasem nawet poświęceniem, ale również przyjemnościami. Mamy nadzieję, że plany i marzenia, z jakimi przyszliśmy do liceum, chociaż po części się spełniły. A jeśli nie, to bez obaw, jeszcze wszystko przed nami. Na pewno wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że to dopiero początek naszej drogi przez życie, w ciągu której spotka nas jeszcze wiele przeszkód i niespodzianek. Życie to wielkie wyzwanie, dlatego trzeba być przygotowanym na wszystko. Dzisiejszy wieczór niewątpliwie będzie jednym z miłych wspomnień związanych z naszym liceum. Dzisiaj zapomnijmy wszyscy, że za te 101 dni czeka nas trudna matura. To jeszcze jest przed nami. Dzisiaj jednak już tutaj zdajemy inny egzamin dojrzałości. Egzamin umiejętności zabawy w miłej, serdecznej i kulturalnej atmosferze. Niech ta studniówka dostarczy nam wszystkim tutaj zgromadzonym wielu wspaniałych wrażeń. Dziękuję bardzo.